No matter what, you'll never take that from me. My reign is as far as your eyes can see. It's amazing, so amazing, so amazing, so amazing. It's amazing, so amazing, so amazing, so amazing. It's amazing.
Witam was, ludziska, bardzo serdecznie w Thiefie.
Another rat though, if I'm not careful.
Tak, mamy tutaj trzeci rozdział, Brudne tajemnice. Tak, trzeba tą grę przejść. Mogłabym sama ją równie dobrze przejść, ale... Nie! Fuck you! A.
I'm told they've been burning the body in the open air.
Ale będzie piąty rozdział, tam jest strasznie.
Oh, hell. Where did they say this was happening?
I
Hope it's not the gloom.
pokażę wam, że ja jestem tchórzem i sobie udowodnię, że nie jestem tchórzem.
I've never heard of such a thing.
You see, some men collect great works. I collect perversions.
Tak, gdzie on jest?
My back's hurting bad.
Dobra, tutaj do cienia.
Captain, you have a fresh depravity every
Dobra. Myślę, że już wszystko tam się zgarnęło, więc... Ach, dobrze. Tutaj w razie co zgaszę to, nie wiem jak on to łapie palcami.
I see you have two new blossoms working tonight.
Yes, Peach and Neroli. They're good girls.
Then I expect that to be reflected in your contribution.
But you already upped the black tax twice this quarter.
The trouble on the streets is making life difficult for everyone. It would be a shame if the opium trade started experiencing delivery problems to the strip.
I'll have it for you later this evening.
Good. If I have to wait, then I'll have a big on the house. Something young and juicy.
I shall call Jasmine Blossom.
Jasmine's getting too old. I want something younger.
No! Petals do not work directly with the clients. You know that.
Are you refusing my request?
You will have your tax But the rules about my girls will be obeyed. Even by you. Jasmine will fulfill your requests.
She better. Have everything ready. Oh, and I'll take that hummingbird sweet.
Why someone hasn't cut your throat by now?
Kolibra. Ptaków mu się zachciało! Cholera! A nie, apartament. Dobra, nie wiem, co to jest ten apartament Kolibra. Nie interesuje mnie to zbytnio.
How will I explain these marks? You scratched.
Dobra, tutaj...
Say you went on a hunting trip and were savaged by a wild animal.
A hunting trip to Riverside.
Dobrze, że mają na mnie wyrąbane.
It's coming loose.
Dobra. Ja tutaj się schowam. Nie interesujcie się mną. Zajmujcie się sobą, swoją pracą. Ja tutaj tylko przechodzę i zabieram wam niepotrzebne rzeczy.
So tired these days.
I've said too much. <laughs> The drinks are spiked, aren't they?
Why don't we share another? Just to be sure.
Uda mi się?
So tired these days.
Uda, uda, uda? Kurde. Nie! Co to za jedna? Fuck you! Fuck all! Pierdziel się, szmato głupia!
Smells terrible.
Poszła mnie stąd! Ja pieprzę! Co ona tutaj szuka? Chcesz być tutaj trzecią?
What I'd give for coffee.
A raczej... No, trzecią, bo ich dwóch na łóżku. Ja się w to nie wliczam, w te chore zabawy.
I wish they wouldn't hang pores on the bridges.
Jestem całkiem normalnym złodziejem,
Very nearly kills one's mood.
I can give you a rope burn that will bring it right back.
And what would one need to give in return?
który nie interesuje się jakimiś dziwkami.
My neck aches.
Dobra.
From my villa in Auldale, the smog turns the most remarkable shade of rust at sunrise.
My, you must be well favored by the Baron.
Względy u barona. No, może z nim sypia, nie wiem. Nie mój interes. Jeśli względy u niego ma.
Wonder what they put in the soup.
Dobra, on przejdzie, pójdzie, a ja pójdę...
Jestem tutaj widoczny.
I wonder what they put in the sloop.
Cholerka. Dobra, tutaj się... No nie, drugi. A, tutaj mogę wejść, dobra. Więc Garetka, wykorzystaj mnie to. Jak on pójdzie w tamtą stronę, to jeszcze przeszukam tą szafkę, bo wiem, że coś tam jest. A że tamten stoi tam i w świetle mnie widzi. Bo jak to Gareth powiedział, jest on w tym ubrany w skórę. Więc gdyby tutaj pracował, to by na pewno znalazł kilku klientów.
Weather's turning.
Jakiś, nie wiem, jakieś tańce, połamańce.
So hungry.
Dobra, tutaj mamy jakiś list. Klient Bendi Coile. Znak Zodiaku Korona! Wow! Fajne znaki Zodiaku Korona. To, że co, że ktoś ma też znak Zodiaku Królowa?
They say that your house are as kind as wolves.
Madam never said we couldn't look at her girls.
<laughs> I'll give you something else to say about us.
Nie! Fuck you! Panie kolego, nie widziałeś tutaj nikogo.
Cold out tonight.
Dobra. Jeszcze ten list zgarnę.
I should get more sleep.
Chociaż mógłbym teraz, ale dobra, nie, bo on podchodzi. Nie widzi, jak ktoś sięga ręką obok niego. Dobrze, że tego nie widzi. Huh, widać, że... O Boże, nie! Zapomniałam o unikacie.
I wonder what they put in the sloop.
Wracamy, wracamy, wracamy. Unikat, unikat, unikat musi być. Wszystko musi się zgadzać. Zapomniałam o tym pierścionku, który będzie tu. Ale tutaj jeszcze mamy coś. Jakąś broszę.
Szczerze mówiąc, nie wiem, co to jest. Co to takiego brosza?
I've done appalling things.
Nie mam pojęcia. Dobra, łapiemy.
And that's just since breakfast.
Now, what do we have here?
<laughs>
No, mamy pierścionek, bardzo fajny.
You should confess your sins to me, so we can do worse.
Ja wolę iść tą stroną, możemy iść tam i wylądować na łóżku.
How long do we have?
Feel safe on the streets.
No dobra, może lepiej nie, bo ta się tutaj szwenda. Jakby pracy nie miała! Do klientów mnie zmiataj, sukwo.
Night's going on forever.
Chociaż nie przypuszczam, żeby
Maybe I'll sleep tonight.
to była jej wymarzona praca. Nie mam pojęcia. Może jako dziewczynka ubzdurała sobie, że chce być kurwą.
It hurts.
Dobra, kurtyzaną. Są różne pragnienia dziewczynek w dzisiejszych czasach.
Gods to grave holes.
Jedne chcą być galeriankami, drugie czymś tam. Dobra. Tutaj nie ma... No fuck you!
I need a rest.
Nie interesuj się, że tutaj się same drzwi zamykają. To duchy. Jak w piątym rozdziale będzie. Oj tak, pamiętam, że w piątym rozdziale będą duchy. O, jest to przerażające. I oczywiście wyląduję w szpitalu dla obłąkanych. Aha, tutaj mamy kody. Aha. Ale tam coś jeszcze było. A, dobra.
Maybe I'll sleep tonight.
Dobra, bierzemy nożyk do listów i idziemy dalej. Tylko żeby nam tutaj nie przyszła ta... Jakie imię się wymawia? Xiao Xiao? Coś takiego. Jak dobrze wiemy, X w azjatyckim słowniku się inaczej wymawia niż u nas.
This place.
Jak SH czyta się szy i Y jako J.
Something strange is going on.
Aha.
I'll find this hidden passage Xiao-Xiao mentioned for myself.
Jojo.
It must be in here.
Aha, czyli Jojo, a nie Shao. No dobra. Całe życie się uczymy czegoś. Ja się nauczyłam, że... Dobra, nieważne. Wypadłam z kontekstu, co miałam powiedzieć, że X się czyta jako G. <laughs> Nie wiem, dobra, ładny kibelek, taki porcelanowy. O, i mamy save. Bardzo fajnie. Kod będzie... Dobra. 3, 7, 3. Nie? <laughs> Nie, poczekaj, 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 bo ja tutaj mam to zapisane. W sensie, że... Nie, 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 fuck you, nie to chciałam. O właśnie. Dokumenty, dokumenty i rozdział trzeci. Tutaj mamy kody. I lista gwiazdozbiorów na nocnym niebie. Letnia żaglerz. Aha, jeździec, zimowy klon. Uff, nie, ja to muszę sama przemyśleć. Jest! Zwycięstwo! Mamy kod 573. Tak. Dobra. 50, 70 monet w sejfie. Ambitnie, jak cholera. Dobra, tutaj ten obraz. Ja nie mogę wyjść z podziwu, jak ładnie są zrobione dłonie Garreta. I również możemy popatrzeć na jego nogi, w sensie stawiane kroki. Cholera, gdzie ten drugi? O, był. Dobra.
Let's see what's worth hiding in this House of Whispers.
No dobra. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Co nas tu czeka. Dobra, tutaj mamy pierwszy. Dobra. Tutaj mamy podglądanie.
Lilac, I think you do it on purpose. You know I don't like to wait. A man as important as I in the Baron's service will always insist on perfection.
Drugi.
Is that why you always pick me? Oh, Master Eastwick, you do know how to make a girl feel wonderful.
Lilac, please, do try to listen.
Bardzo ambitnie, dobra. Tutaj co jest?
Loathsome weak life with pipe house and cinder ball over the heads of administration.
Are you going to do more than just walk in front of me? Maybe a little touch. Oh.
Co się tu dzieje?
My wife has fingers on her.
Oh. <laughs> Oh, just a wee bit harder next time.
Nie wiem.
Just a bit.
W jakiś dziwny sposób nie mam zamiaru dowiedzieć się, co się tu dzieje. Dobra. Tutaj. Co się tutaj dzieje? Aha, tutaj się pierdolą, dobra. Niech robią swoje, mnie to jakoś w dziwny sposób nie interesuje, co oni tam robią.
Hello, my pretty. The madam says you're new.
Don't touch me.
You're not in control here. I am. You'll give me what I want, or I'll...
Don't touch me.
Ja pierdzielę, Garrett, naprawdę. Jak będziesz miał takie wizje, to cię zamkną w szpitalu dla obłąkanych. Dobra, co my...
The podium Xiao Xiao mentioned in her journal. This is older than the House of Blossoms.
No dobra, co my tu... Aha, bo też, żeby nam się ten...
I know this bird scratch. It's one of the markings on the medallion. There must be more.
Aha, i znowu to samo. O Boże.
One more.
I co jest najśmieszniejsze, ja nie pamiętam, w których to były te znaki.
It's a striking shape.
Tutaj, dobra.
To be harder.
Drugi z czterech.
Just a little harder.
Come on. Give me all you got. Give me all you've got. Come on.
Trzeci.
My love. Ah!
A, dobra.
Harder. Come on.
You want more?
I ostatni będzie tam u tej Erin, co ją karetka widział. Dobra. Mamy wszystkie, więc możemy wchodzić do tajemniczej
Now to align the symbols.
Tajemniczego przejścia. To jest bardzo wygodne, że te znaczki się świecą. Chociaż my nie musimy szukać. Dobra. Włóż. Open the door. No dobra.
This has gone forgotten for a long time, but history lasts day to day in this city, and it keeps its secrets close. We have that much in common.
O ja pieprzę, zaczynają się te kwiatki! Mnie to zaczyna przerażać. Przerażać mnie to zaczyna! To odgłosy w tle. Dobra, przechodzimy. Ech, w ogóle my jesteśmy w jakiejś, nie wiem, zapomnianej...
There must be some way to disable these ancient traps.
No tak, bo zapomniałam, że tutaj będą te takie pułapki. Dlaczego ja chodzę na kucka? Przecież tutaj nikogo, nic tutaj nie ma. W sensie, że... No, że nic mnie tutaj nie będzie chciało najebać. Jak na razie. Uff. Tak. O ja pieprzę. Dobra, tutaj na razie skończę. Więc jeśli oglądaliście, to bardzo wam dziękuję za stracony czas u mnie. Miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru i cześć!